Po wydarzeniach na Karaibach z udziałem Edwarda Kenwaya wiele jego znajomych zmieniło się diametralnie, włącznie z nim samym. A no właśnie. Zastanawialiście się kiedyś, jak potoczyły się dalej losy jego pierwszego oficera zaraz po tym, jak ich drogi się rozeszły? Jeśli nie, trudno, i tak wam powiem. Zatem siądźcie przy ognisku, zapnijcie tylko płaszcz, zaklnijcie ech do czorta i przypomnijcie sobie najlepsze szanty, gdyż... A nie, przepraszam, w tej grze nie uświadczycie szant. Tak czy inaczej, posłuchajcie o Assassin's Creed Freedom Cry. Adewale już znacie. Były czarnoskóry niewolnik działający obecnie jako asasyn. Dzisiejszą opowieść zaczynamy w miejscu, kiedy robi to, co asasyni robią najlepiej. Biją templariuszy. No, może on nie robi tego najlepiej, bo daje się zatopić na jednej z wypraw. Zaraz przed tym jednak zdążył capnąć paczkę, którą templariusze transportowali. Wyglądała na ważną. Jego statek tonie, a on sam ląduje na brzegu Haiti, nieopodal portu, którego nazwy nawet nie będę próbował wymówić.
Port-au-Prince.
Paczka ta miała być dostarczona do właścicielki miejscowego domu uciech, Bastien. Udaje się zatem do niej, ale jeszcze nie oddaje paczki. Ona przekonuje, że sama nie należy do templariuszy, a współpraca z nimi tylko zapewnia jej fundusze na walkę z niewolnictwem. Jasne. Każdy templariusz tak powie. Nie wierzysz mi? To dostarcz to do Augustina Duforda i on cię przekona. Brzmi jak pułapka. Wchodzę w to. Po odszukaniu Augustina i wyratowaniu go z tarapatów poznaje też ludzi, którym dowodzi. To Maronowie, wyzwoleni niewolnicy. Augustin potwierdza słowa Bastien. Razem próbują zwalczyć niewolnictwo. Adewale nie przyłączy się do nich, już ma zobowiązania z asasynami. Ale bardzo podoba mu się ich idea, więc postanawia trochę im pomóc. Po kilku akcjach nasz bohater natrafia na konspirację, w której bierze udział lokalny gubernator, Pierre de Fayet. Planuje on ekspedycję mającą zmierzyć i poważyć ziemię, co pozwoliłoby zaktualizować wiedzę o nawigacji na morzu. No, chyba że przyjdzie taki ale małe, Adewale, który uknuje plan z Bastien niczym zespół R.
Prepare for trouble!
Make it double!
Tym sposobem podmieniają niewolników de Fayeta na Maronów, którzy przejmą wyniki badań. Nasz asasyn mocno się wkręcił w wyzwalanie niewolników. Bastien próbuje go nieco przyhamować, bo w końcu gubernator zacznie zabijać pozostałych dla przykładu. Twarde drwale, Adewale, ignoruje ostrzeżenia i przy następnej próbie odbicia przekonuje się, że trzeba było jednak jej posłuchać. Statki de Fayeta ostrzelały transport niewolników i nawet nasz dzielny asasyn nie był w stanie wszystkich uratować. W ramach odwetu postanawia uderzyć na samego de Fayeta, ale musi to zrobić tak, żeby nie kojarzono go z Moronami, bo im nabruździ w papierach. Przewspaniale, Adewale, zabija gubernatora de Fayeta i w ramach pożegnania w końcu oddaje Bastien przesyłkę, jaką okazuje się szkatułka. Ona chyba więcej podróżuje niż rajskie jabłko. Adewale żegna się z Bastien, a mi pozostaje pożegnać się z wami. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i na razie.
Hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, early in the morning.